Witam serdecznie wszystkich studentów oraz pana doktora. Jako firmę, którą chciałbym scharakteryzować, to Mercadona, sieć supermarketów, jeden z największych w Hiszpanii. Działa nie tylko na kontynencie europejskim, lecz również na Balearach i Wyspach Kanaryjskich. Założycielem firmy był w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Francisco Roig. Siedzibą firmy jest Walencja. Również nazwa firmy wywodzi się z dialektu walenckiego, gdzie Mercat oznacza rynek, natomiast Dona kobietę. Średnia powierzchnia sklepu wynosi około tysiąc trzysta metrów kwadratowych i firma ta rozwinęła się znacząco w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia, gdzie poprzez, poprzez przejmowanie innych pozostałych mniejszych sieci doprowadziła do tego, że stała się liderem, jeśli chodzi o rynek supermarketów w Hiszpanii. Obecnie również jest to jedna z największych firm rodzinnych na świecie. Pochodzenie i historia jest dość ciekawa, gdyż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w ramach grupy Carnicas Roig, gdzie własnością był Francisco Roig Ballester i jego żona Alf-, Alfonso Mojola, w celu poszerzenia, poszerzania obrotu mięsem oraz handlu zagranicznego zaczęła działać na, w mieście Walencja. Natomiast już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Juan Roig w towarzystwie rodziców kupił osiem pozostałych sklepów spożywczych w Walencji ze wsparciem i braćmi Francisco Ampardem i Trinidadem. Zaczął do przejmowanie pozostałych sieci supermarketów w niedalekim obszarze od Walencji. I tak też w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przejął dwadzieścia dwa supermarketów w Walencji, Supret, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, rok później, Centrum Dystrybucyjne Rozwojów Handlowych, co zaowocowało obecnością w stolicy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Mercadona przejęła dwa supermarkety, Dinos i Super Aguilar, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym dokonała przejęcia sieci katalońskich Almacens Paquer, Superama i Supermercats Villaro. Partnerstwo uzyskała również w Andaluzji, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podpisała kontrakt z, z siecią sklepów Gomez Serrano, co poskutkowało również ekspansją na rynek andaluzyjski.
Model zarządzania zbudowany, budowany był od samego początku, natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku firma wdrożyła strategię zwaną zawsze niskie ceny. Była to opar-, była ona oparta o metody T Q M. Miała na celu utrzymanie cen produktów bez pogarszania ich jakości. Hakiem były oferty dla konsumenta, który zawsze czuł, że może niezależnie od pory dnia i roku znaleźć tam niskie ceny oraz te produkty, które go na pewno będą interesować. Zamiast prowadzenia negocjacji z dostawcami w celu uzyskiwania niskich cen produktów, Roig zdecydował się produkować również własną markę, Mercadona. Według prezesa jego strategia była zestawiona z wysoką wydajnością, co przynosiło dobre zyski, ze względu na to, że to był model zarządzania, który był skierowany na kliencie. Także cała ta, cały ten proceder polegał na tym, że, że ten model skupiał się na dbaniu o, o tego klienta. Był skoncentrowany na nim w dużej mierze. Mercadona poprzez zakup bezpośrednio od sprzeda-, sprzedawców oraz wyeliminowanie dodatkowych kosztów pracy przez pośrednictwa rozwijała pełne zaufania relacje z dostawcami w celu regulowania tych niskich cen. Sieć supermarketów do dzisiaj współpracuje z stoma dosta-, między innymi stoma dostawcami produktów własnej marki, takimi jak Hacendado, Bosque Verde, Delfinus czy Compi, aby zapewnić szeroki wybór z gamy produktów, które mogą konkurować ze znanymi markami, ale pod względem jakości oraz ceny są bardziej konkurencyjne. Mercadona poświęca większość swoich środków na wyeliminowanie niepotrzebnych kosztów opakowania. Takie cięcia według ekonomistów uratu-, uratowały około dwóch i pół miliarda euro. Przykładowo zmniejszenie opakowań, rezygnacja z błyszczących wykończeń na opakowaniach, gdzie przywódcy firmy stwierdzili, uznali za niepotrzebne, dodawanie plastikowych pokrywek do puszki do tuńczyka, ułatwiające otwieranie oraz przenoszenie ich, przyniosło duże cięcia. Mercadona ma model marketingowy, dzięki któremu klienci mają zawsze pewność niskich cen. Opiera się ona w dużej mierze na mediach społecznościowych w celu wspierania i utrzymywania wizerunku tej marki. Oficjalny Twitter Mercadony publikuje zdjęcia z akcji i procesu powstawania produktów, tak aby zachęcić konsumentów do wyboru swoich marek i usług. To samo dzieje się na ich kontach na Facebooku, na YouTubie, gdy ze względu na to, że firma post-, szybko postanowiła przejąć trend mediów społecznościowych, który dociera bezpośrednio do, do rosnącej liczby konsumentów podłączonych do tej technologii.
Pomimo wysokiego zainteresowania Mercadoną, w dobie obecnej epoki pojawiło się kilkadziesiąt lukratywnych ofert zakupu tej spółki. Jednak Roig zdecydował się na utrzymy-, utrzymanie, rozpoczęcie badań nad modelami zarządzania, jak również działaniami, które mogłyby zwiększyć sprzedaż. Tak więc jeśli chodzi o obroty, supermarkety Mercadona osiągnęły je w ubiegłym roku w wysokości siedemnastu milionów osiemset trzydziestu jeden tysięcy euro oraz zysk netto w wysokości czterystu siedemdziesięciu czterech milionów euro w dwa tysiące trzynastym roku. Jej udział w rynku w dystrybucji żywności wyniósł trzynaście i pół procent z obecności w czterdziestu siedmiu prowincjach w Hiszpanii i siedemnastu wspólnotach autonomicznych. Nieobecna jest tylko i wyłącznie w Melilli, ze względu na to, że Melilla znajduje się już na kontynencie afrykańskim, natomiast w planach jest również objęcie jej swoją, swoim kanałem sprzedaży. Takie działanie jest planowane na dwa tysiące osiemnasty rok. Tak czy inaczej, Mercadona posiada tysiąc czterysta czterdzieści osiem supermarketów w całej Hiszpanii. Jego zespół składa się z siedemdziesięciu tysięcy pracowników. trzydzieści trzy procent to mężczyźni, sześćdziesiąt siedem procent to kobiety. Cały najem jest określony na czas nieokreślony. Wzrost i ekspansja Mercadony jest sukcesem, który przyciągnął także uczonych. Ze względu na to tysiąc, w okresie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym do dwa tysiące trzynastym wzrost wielkości sprzedaży przekroczył dwadzieścia pięć procent, w przypadku gdy normalny stosunek tego sektora nie przekracza dziewięciu procent. Według magazynu amerykańskiego Business Family Magazine Mercadona jest jednym z największych przedsiębiorstw rodzinnych na świecie. W rankingu osiemdziesięciu pięciu wśród dwustu pięćdziesięciu przedsiębiorstw jest numerem dwa w Hiszpanii po El Corte Inglés. Na sukces tej firmy wspólnie pracują Juan Roig Alfonso, prezes, jego żona Hortensia Herrero Maria Acon, wiceprezes, Fernando Roig Alfonso, brat Juana, Rafael Gomez Gomez, członek zarządu, Hortensia Herrero Roig, córka oraz Amparo Roig Herrero, siostra wyżej wymienianego Juana, oraz Carolina Roig Herrero, również jego siostra. Dziękuję za uwagę, życzę wszystkim wesołych, spokojnych świąt.